Lubuski kurator oświaty wręczył dziś uczniom z naszego województwa stypendia premiera na rok szkolny 2010-2011.
Stypendia premiera odbierze w naszym województwie 113 uczniów, to jest 87% szkół, które są uprawnione do tego, aby złożyć wniosek o przyznanie takiego stypendium. Jest to wskaźnik wyższy w stosunku do roku ubiegłego blisko 10%.
Stypendia otrzymują tylko najlepsi. W miesiącu takich uczniów w województwie jest 258. Każda szkoła może wystawić tylko jednego stypendystę. Trzeba przyznać, że niełatwo otrzymać takie stypendium.
Typowany kandydat musi mieć najwyższą średnią w szkole, uzyskać świadectwo promocyjne z wyróżnieniem, najwyższą ocenę z zachowania i wskazane by było, aby wykazywał szczególne uzdolnienia przynajmniej w jednej dziedzinie nauki, nie zawsze związanej z stricte osiągnięciami dydaktycznymi, bo tutaj w grę wchodzi rozwijanie różnych talentów uczniów.
Jedną ze stypendystek jest 20-letnia Martyna Wilkońska. Mieszka w Barlinku, ale uczy się fryzjerstwa w Gorzowskim Technikum Uzupełniającym.
Trudno jest zdobyć stypendium, trzeba się dużo uczyć, przede wszystkim dużo. Nauka mi przychodzi łatwo, z lekcji dużo zapamiętuję. Do domu późno przyjeżdżam często, trzeba długo siedzieć w domu wieczorami.
Stypendium premiera jest wypłacane ze środków budżetu państwa przez 10 miesięcy, a wynosi 258 zł miesięcznie.